Cześć, witajcie na moim kanale, a dzisiaj idziemy w stronę mostów w Stańczykach. Ogólnie opowiem wam za chwilę historię tego miejsca, ale zanim to pamiętajcie o subskrypcji tego kanału z dzwoneczkiem tam na dole i dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się taki film spodobał. A teraz krótka informacja na temat tych mostów w Stańczykach. To są dwa mosty kolejowe z lat 1917-1918 w Stańczykach, w powiecie gołdapskim, wpisane do rejestru zabytków nieruchomych województwa warmińsko-mazurskiego. Są to elementy nieczynnej infrastruktury linii kolejowej. No i myślę, że jak chodzi o historię, to już wszystko. Tak więc zapraszam Was do oglądania tego filmu. Teraz ogólnie pokażemy Wam kilka ujęć z tego obiektu. No i ogólnie mamy tu ładne widoki. Mi się podobają te ogólnie mosty. Idziemy dalej. Teraz pokażemy Wam kilka przebitek. Ogólnie zaraz pokażę Wam grubcio most, którym będziemy przechodzić. Właśnie teraz go widzicie. Tamtym mostem będziemy przechodzić, ale to za jakieś 5 do 10 minut. Dla Was to sekunda. Ogólnie jest to niebezpiecznie i to bardzo niebezpiecznie, ale mi to nie przeszkadza. Tutaj jest rzeka. Przechodzimy sobie przez pomost.
Ogólnie teraz widać widok z dołu na samy most. Teraz wchodzimy w stronę tego drugiego mostu. Ogólnie mamy takie ładne widoki. Tam widać parking. No i my idziemy jeszcze kawałek dalej. Zobaczymy, jak to tu wygląda. Ogólnie tam byliśmy jakieś 5-10 minut temu, tak więc nam się podoba. Tam mamy wieżę widokową, która jest nieczynna. Ogólnie trzeba tu uważać, bo niestety, ale są tu tory i chyba mnie pociąg rozjedzie. Więc ja może wyjdę sobie, bo jeszcze mnie rozjadą. <laughs> Tak więc to już jest koniec tego filmu. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji tam na dole i dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się taki film spodobał. Żegnam się z Wami. Cześć.